Hejka bestii! Dzisiaj opowiem Ci o tym, jak przeszłam glow up na przestrzeni lat i co zrobiłam, żeby wyglądać i czuć się lepiej sama ze sobą. I te zdjęcia z przeszłości, które będę tutaj pokazywać na filmiku, są z czasów, kiedy ja miałam 16-17 lat. Aktualnie mam 23, zaraz 24, więc jest to 7 lat różnicy. Także trochę mi to zajęło, ale gwarantuję Ci, że Ty możesz troszkę szybciej przejść ten glow up. I zanim przejdziemy do podpunktów, co zrobiłam krok po kroku, to chciałam podkreślić, że ja jako nastolatka byłam taka dość zakompleksiona. Z tym, że moje kompleksy nie wynikały z mojej osobowości, a raczej właśnie z wyglądu, ponieważ ja byłam dość pewną siebie osobą i właśnie tą pewność siebie brałam z mojej osobowości. Natomiast wizualnie nie podobałam się sobie, tylko że ja wtedy za bardzo nie wiedziałam, co ja mogę zmienić. Eksperymentowałam z makijażem, z ubiorem i tak naprawdę to nie przynosiło mi takich rezultatów, jak chciałam. Dalej nie czułam się ze sobą dobrze i tak naprawdę gdzieś w okolicy 20 to zaczęło się zmieniać i zaczęłam coraz bardziej akceptować siebie i też coraz bardziej się zmieniać na lepsze. Tak więc pierwszą rzeczą, którą zmieniłam i którą na pewno zauważyłaś już po miniaturce, to powiększone usta. No jakby nie da się zaprzeczyć, jest to rzecz, która na pewno bardzo dużo zmieniła w moim wyglądzie. Szczególnie, że ja usta naturalnie miałam bardzo małe. I nie jest to taka delikatna zmiana, tylko jednak faktycznie te usta zostały dość mocno powiększone. Sprawiło to, że ja o wiele lepiej czuję się we własnym ciele, a poza tym mam też wrażenie, że moja twarz teraz stała się taka bardziej proporcjonalna, bo te małe usta po prostu mi totalnie nie pasowały. I chciałam, żeby usta były na pierwszym miejscu, bo zdaję sobie sprawę, że no tak naprawdę te usta najbardziej wpłynęły na mój wygląd. I też nie chciałabym jakby ukrywać tego, że właśnie miałam jakiś zabieg, bo był to jedyny zabieg, który ja sobie zrobiłam. Gdyby ktoś był ciekawy, ile mam w ustach, to tak naprawdę sama nie wiem, ponieważ powiększałam je już parę razy. No a kwas też nie wchłania się w 100%, tylko zawsze coś tam troszeczkę zostaje, więc ciężko mi powiedzieć, ile tak naprawdę mogę mieć tam mililitrów. Ale zazwyczaj powiększam średnio 1 ml na rok, więc nie jest to aż tak dużo. No i szczerze, ja się bardzo cieszę, że zrobiłam sobie te usta, ponieważ naprawdę dla mnie to zrobiło ogromną różnicę. Rzecz numer 2, która bardzo dużo zmieniła w moim wyglądzie, to rzęsy bondingowe, które właśnie dzisiaj mam na sobie. I z tymi rzęsami moja przygoda zaczęła się stosunkowo niedawno, bo słuchaj, jakoś pod koniec zeszłego roku, chyba jakoś w listopadzie. Więc de facto jest to parę miesięcy, od kiedy noszę te rzęsy, ale one diametralnie zmieniły postrzeganie mojej osoby bez makijażu. Ja w sumie już przed tymi rzęsami całkiem dobrze się czułam bez makijażu i bardzo często na przykład chodziłam do sklepu bez makijażu, do pracy i tak dalej. Ale od momentu, od którego właśnie noszę te rzęsy, no to tym bardziej czuję się jeszcze bardziej komfortowo bez makijażu i tak naprawdę nie mam już całkowicie potrzeby malowania się, Chociaż wiadomo, że czasem mam po prostu na to ochotę, ale generalnie maluję się może tak raz w tygodniu. Rzęsy przede wszystkim ładnie podkreślają oko, dodatkowo powiększają je. Ja też lubię sobie robić właśnie taki efekt troszkę takiego foxy eye, czyli po prostu tutaj zewnętrzne kąciki mam znacznie dłuższe, a te w środku są bardzo króciutkie. I faktycznie odkąd noszę te rzęsy, to moja pewność siebie mega wzrosła i plusem jest też to, że z tymi rzęsami nie jest jak z takimi rzęsami u kosmetyczki, że wiecie, idziecie i musicie wydać, no nie wiem, z 2-3 stówy, w sumie nawet się nie orientuję, jakie są ceny, bo nie ukrywam, że nigdy sobie nie przedłużałam rzęs, ale no domyślam się, że jednak coś w tej kwocie. Natomiast te rzęsy bondingowe ja kupiłam stara na Shein za 50 zł i one tak naprawdę starczą mi na mega, mega długo. Bo tak naprawdę zakładając je, średnio mi się trzymają około 2 tygodnie, no może minimalnie mniej. Po tym czasie je ściągam, te rzęsy można sobie ponownie umyć i następnie ponownie założyć. Więc jest to naprawdę tani interes, a tak naprawdę wyglądasz świetnie bez makijażu cały czas. Budzisz się rano, masz rzęsy zrobione, no dla mnie to jest coś pięknego i to jest komfort, którego ja potrzebowałam, a <laughs> nawet o tym nie wiedziałam. I teraz już tak się przyzwyczaiłam do tych rzęs, że w sumie cały czas je noszę i w momencie, kiedy je ściągam, to od razu zakładam nowe, więc moje oczy za bardzo nie mają odpoczynku teraz. I wtedy, gdy je ściągam, to czuję się naprawdę tak łyso. Czuję się, jakbym była, nie wiem, jakaś chora. W sensie wyglądam, jakbym była chora. Ale to jest tylko tak naprawdę takie jakieś moje przyzwyczajenie. Zdaję sobie też sprawę, że rzęsy mogą nie pasować każdemu, ale uważam, że jeżeli nigdy nie testowałaś, to koniecznie spróbuj, bo rzęsy bondingowe zakłada się też moim zdaniem o wiele łatwiej niż rzęsy na pasku. A też moim zdaniem wyglądają przy tym znacznie naturalniej. Krok numer 3 to jest odpowiednia pielęgnacja. Tego tutaj nie mogło zabraknąć, ponieważ ja, będąc nastolatką, miałam okropną pielęgnację. Naprawdę okropną. Wydaje mi się, że przyczyniły się też do tego takie czasy, bo w sumie wtedy tak naprawdę nie było takiego kultu na pielęgnację, nie było za bardzo na YouTubie takiego kontentu, bardziej wszyscy zajmowali się makijażem. Mam wrażenie, że nie mówiło się o tym aż tyle, co teraz i teraz wiem, że właśnie dużo młodych dziewczyn faktycznie bardzo dba o to, żeby ta pielęgnacja była na wysokim poziomie. Natomiast ja w moich nastoletnich latach niestety popełniałam całą masę błędów, pokroju tego, że chodziłam spać w makijażu, bo nie chciało mi się go zmywać. I to wydaje mi się chyba największą moją zbrodnią. Bardzo często też było tak, że w ogóle nie chciało mi się robić pielęgnacji, ja po prostu szłam spać taka totalnie nieogarnięta, nawet bez umytej twarzy, cokolwiek. I no, jak możesz się domyślić, miałam też przez to trądzik. I no, ten trądzik na pewno też wynikał w jakimś stopniu z hormonów i z tego, że byłam w wieku dojrzewania, ale uważam, że też w dużej mierze Mogło się po prostu do tego przyczynić to, że nie dbałam o swoją cerę. Dlatego pamiętaj, że pielęgnacja jest bardzo ważna. Aktualnie bardzo pilnuję swojej pielęgnacji. Używam różnego rodzaju kwasy, SPF-a, gdzie w ogóle kiedyś też totalnie nikt nie mówił o SPF-ie i to też mnie <laughs> troszkę przeraża. I jeśli właśnie chodzi o mój trądzik, no to ja faktycznie próbowałam z nim coś robić, ale no niestety nie szło mi to najlepiej, a dodatkowo przykrywałam go właśnie całą toną makijażu, no bo wiadomo, nie chciałam, żeby było widać, że mam trądzik, a co tam, że i tak to widać. No i nawet jeżeli czasem nałożyłam jakąś maść na trądzik czy cokolwiek, no to te podstawy pielęgnacji nie były zachowane, więc to nie miało prawa działać. I tak naprawdę trądziku pozbyłam się dopiero, miałam go od 10 roku życia i pozbyłam się go dopiero jakoś po 10-11 latach. I tak naprawdę wydaje mi się, że na pewno przyczyniła się do tego pielęgnacja, ale też myślę, że przyczynił się do tego po prostu mój wiek, że poniekąd troszkę z tego wyrosłam. Numer 4 to makijaż, a konkretnie jakby umiejętność robienia tego makijażu, bo wiadomo, wtedy też się malowałam, ale czy było to umiejętne? No śmiem wątpić. Oczywiście malowałam się wtedy tak, jak najlepiej potrafię. Myślę, że problemem było to, że w tych latach 2016 były takie bardzo charakterystyczne trendy makijażowe. Jeśli jesteś starsza, to na pewno pamiętasz, jakie były trendy. To były czasy jakiejś takiej Tumblr Girl, to były czasy, kiedy rysowało się brwi pomadą z Wibo bądź z Anastazji i to były takie bardzo grube brwi, takie wyrysowane, wyczyszczone podkładem. Do tego jakieś cienie do powiek, w ogóle pomarańczowe, brązy, róże i też tych cieni do powiek bardzo dużo się używało. Bronzer, który był tak chłodny, że aż siny. Jakieś matowe pomadki na ustach, takie naprawdę matowe, które też miały takie dość sine odcienie. No, moim zdaniem te trendy nie służą za wielu osobom, na pewno nie każdemu to pasuje. Ale już nawet nie sam problem tkwił w tych trendach, tylko większy problem tkwił w samej technice. Bo wiadomo, że ja jako taka małolata dopiero zaczynająca swoją przygodę z makijażem, no po prostu jeszcze trochę tego nie ogarniałam i czasami tym makijażem robiłam sobie tak naprawdę krzywdę, zamiast poprawić sobie swoją urodę. No, pamiętam moje wyrysowane brwi, które czasami rysowałam zbyt blisko siebie, przez co robiła mi się po prostu taka monobrew. Pamiętam też bronzer, który nakładałam za nisko. Pamiętam też, jak miałam taką fazę na takie brwi wręcz w rudym odcieniu, bo ja nie wiem, czy wtedy nie było po prostu takich chłodnych odcieni, czy ja po prostu nie umiałam sobie dobrać koloru. W ogóle też bardzo często mi się zdarzało mieć jakiś za ciemny podkład, korektor, przez co miałam jakieś pomarańczowe plamy na twarzy. No, Coś strasznego. Na pewno teraz też są fajniejsze kosmetyki niż były wtedy i jest więcej możliwości, jest troszkę mniejsza szansa na zrobienie sobie krzywdy, a przynajmniej tak mi się wydaje. W każdym razie makijaż to umiejętność jak każda inna. Trzeba po prostu troszkę potestować, troszkę poćwiczyć, sprawdzić, w czym jest nam dobrze, w jakich kolorach na przykład dobrze się czujemy, jakie kolory nam służą, właśnie jaka technika nam służy, no bo na przykład jeśli chodzi o to nakładanie bronzera, niektórzy nakładają bronzer bardzo nisko, natomiast ja ostatnio odkryłam, że mi bronzer służy, kiedy mam go bardzo wysoko. No i tak na dobrą sprawę trzeba to samemu ogarnąć metodą prób i błędów, ale gwarantuję Ci, że po prostu jak przetestujesz sobie różne makijaże, to w końcu znajdziesz taki, który będzie Ci służył i który będzie wydobywał te Twoje piękno. Krok numer 6 to jest siłownia. To też jest coś, co zaczęłam stosunkowo niedawno, ponieważ rok temu. I to była bardzo, <laughs> bardzo dobra decyzja. I generalnie ja na siłownię poszłam w dużej mierze dla zdrowia, ponieważ wiedziałam, że ja muszę coś robić. Mam pracę siedzącą i jednak no, trzeba się ruszać, bo po 20 już zaczynają boleć plecy. <laughs> No i tak wiesz, zaczęłam sobie chodzić właśnie głównie z tego względu, żeby utrzymać jakiś tam poziom zdrowia, poziom ruchu. No ale też nie ukrywam, że jednocześnie chciałam coś zmienić w mojej sylwetce. Zaczęły mi się z czasem podobać takie figury bardziej, nie chcę powiedzieć kobiece, bo to nie brzmi dobrze, ale chodzi mi o takie figury bardziej kształtne. Zależało mi na tym, żeby zbudować bardziej pośladki, żeby troszkę mi urósł biceps, żeby troszkę mi urosły uda. No generalnie chciałam troszkę przytyć i troszkę nabrać tej masy mięśniowej, bo zawsze byłam mega chuda. Od razu tak napomknę, nigdy nie miałam żadnych problemów z odżywianiem, żadnych zaburzeń, nic z tych rzeczy. Tylko po prostu taka była moja uroda, że tak powiem. Ja miałam problem przytyć, bo nie wiem, czy to wynikało z szybkiego metabolizmu, czy faktycznie za mało jadłam, ale no miałam zawsze z tym problem. No i byłam naprawdę mega drobna i jak była ta moda na skinny jeansy, to ja wyglądałam w nich strasznie, jak teraz patrzę. Po prostu miałam mega chudziutkie nogi, płaski tyłek i no to nie wyglądało dobrze. To jednak wydaje mi się, że skinny jeans są bardziej przeznaczone dla takich osób właśnie bardziej kształtnych, w sensie przynajmniej mi się na nich bardziej podobają. No i moje efekty z siłownią były bardzo powolne, dlatego tutaj też uczulam, że jeżeli masz taki plan pójść na siłownię, to nie zniechęcaj się za szybko, ponieważ to jest proces i ten proces nie trwa 3 miesiące, tylko naprawdę potrafi trwać 2 lata i jest trochę takie przekłamanie w internecie na zasadzie, że można w 3 miesiące zrobić sobie mega wielkie pośladki, ale to jest nieprawda.
To jest nieprawda i nie ma co się po prostu na to nakręcać, bo tylko i wyłącznie się rozczarujesz. Ja tak naprawdę pierwsze efekty widziałam może po pół roku, przy czym też jakoś po pół roku zaczęłam brać białko, bo wcześniej go nie brałam. I to białko plus jakaś tam nadwyżka kaloryczna bardzo dużo zmieniły i wtedy te efekty były jeszcze, jeszcze większe. I wtedy tak naprawdę moja motywacja bardzo wzrosła. Aktualnie sytuacja wygląda tak, że przytyłam 5 kilo, bynajmniej od czasu, kiedy zaczęłam siłownię, bo niestety nie pamiętam, ile ważyłam w tych latach 2017, ale no myślę, że jeszcze mniej. Te 5 kilo bardzo dużo zmieniło. Nabrałam też sporo tkanki mięśniowej, czuję się znacznie lepiej też w swoim ciele. Po prostu to też miało znaczący wpływ na ten mój glow up. Krok numer 6 to brwi. To będzie taki raczej krótszy podpunkcik. Ja naturalnie mam dość grube brwi, ale są też bardzo jasne, bo są w kolorze moich włosów. I kiedyś to też był mój taki kompleks, że te brwi są bardzo jasne. No i dlatego też właśnie nosiłam pomadę, w ogóle w odcieniu bardzo ciemnym. Ta z Wibo to był dark brown. No i po prostu wyglądało to mega dziwnie w stosunku do moich bardzo jasnych blond włosów. Teraz moje brwi są o wiele, o wiele jaśniejsze niż w tamtych latach. Nie podkreślam ich też tak bardzo, bo wtedy mam wrażenie, jak patrzę na te stare zdjęcia, że było widać najpierw moje brwi, a potem mnie. Aktualnie uważam, że moje brwi są w porządku, dopasowane do koloru włosów, bo są troszeczkę ciemniejsze, a przyciemniamy sobie po prostu żelem do brwi. Ale właśnie kluczową taką rzeczą, która bardzo zmieniła jakby całe rysy twarzy, było wyregulowanie brwi. I nie pensetą, tylko tymi takimi nożykami do brwi. Ja właśnie któregoś dnia kupiłam sobie taki nożyk i wreszcie zrobiłam kształt brwi, który mi się marzył. Czyli takie dość cienkie, tutaj nieco takie proste, bez jakiegoś mega wyraźnego łuku. I naprawdę o wiele lepiej czuję się w takich brwiach. I szczerze, bardzo żałuję, że tak późno na to wpadłam. W sumie nie wiem, czy w tamtych latach były takie nożyki, wydaje mi się, że nie. Ale naprawdę te brwi dużo, dużo zmieniły. Więc jak coś, bardzo polecam te nożyki. Numer 7 to włosy. Tutaj też raczej taki krótki punkcik, bo uważam, że nie jest to aż tak istotne w mojej metamorfozie, ale na pewno jest na plus, ponieważ zaczęłam używać różnych wcierek i zaczęłam też je olejować, co znacząco wpłynęło na ich wygląd, na ich kondycję. Jak patrzę na te starsze zdjęcia, to moje włosy były bardziej takie zniszczone, był bardziej taki nieład na głowie.
a teraz są znacznie bardziej wygładzone, znacznie bardziej błyszczące. Do tego wtedy częściej miałam raczej takie krótkie włosy do ramion albo lekko za ramiona, a ostatnio zdałam sobie sprawę, że jednak bardziej mi służą długie włosy, że lepiej się w nich czuję. Lubię właśnie też sobie robić takie delikatne fale, jak dzisiaj, chociaż nie wiem, czy coś jeszcze z nich zostało. Tak czy inaczej odkryłam po prostu, że w tych długich włosach czuję się dobrze. No i tak właśnie porównując do tamtych zdjęć, wydaje mi się, że lepiej w nich wyglądam, ale wiadomo, każdy ma swój gust, każdy może mieć swoje zdanie. Kolejny krok to samoopalacz. I ja samoopalacz odkryłam stosunkowo niedawno, wcześniej raczej nie używałam takich rzeczy. Mam wrażenie, że samoopalacz fajnie kontrastuje z moimi włosami oraz oczami, bo mam zarówno jasne włosy, jasne oczy i po prostu robi się taki przyjemny kontrast. Do tego, mając samoopalacz, czuję się jakaś taka bardziej ogarnięta i nie wiem, jak to wyjaśnić, ale na przykład kiedy używam takich kropelek samoopalających, które używam właśnie stricte na twarz, to na drugi dzień moja skóra wygląda o wiele lepiej. Mam wrażenie, że widać wtedy mniej tych przebarwień, jakichś wyprysków, jakichś zaczerwienień. A kiedy jestem taka blada, to właśnie bardzo widać te moje zaczerwienienia, bo ja zawsze jestem czerwona na czole, nosie i na brodzie. Natomiast właśnie z tym samoopalaczem to jest zdecydowanie mniej widoczne i po prostu jak ja mam umyte włosy, samoopalacz na twarzy i do tego te rzęsy, to ja się po prostu czuję tak, jak ja bym miała makijaż zrobiony. Serio. Także jeśli nie próbowałaś tego triku z samoopalaczem, to koniecznie sprawdź, bo może u Ciebie też to fajnie zadziała. Krok numer 8 to mindset i jest to bardzo, bardzo ważny punkt, ponieważ uważam, że jeżeli tutaj w głowie Wam się nie zmieni, to na zewnątrz też się nie zmienicie. Bo nawet jeśli podejmiesz jakieś kroki ku tej swojej metamorfozie, kiedy Twój mindset nie jest odpowiedni, to nie poczujesz się w sumie lepiej ze sobą. Bo uważam, że bardzo ważna jest też akceptacja kompleksów. Mamy w swoim ciele takie kompleksy, których być może już nie zmienimy, albo jest je bardzo ciężko zmienić, albo jest to bardzo drogie i tak dalej, i tak dalej. I nie możemy całe życie się zadręczać czymś, czego nie możemy zmienić. I uważam, że zaakceptowanie jakiegoś kompleksu może znacząco wpłynąć na Twój komfort życia, bo Ty nawet nie musisz lubić, na przykład nie musisz lubić swojego nosa, ale wystarczy, że go akceptujesz, że stwierdzasz, okej, z takim się urodziłam, taki będę miała, trudno, mam inne zalety, tak? A czasem nawet potrafi być tak, że coś, co było kiedyś Twoim kompleksem, nagle zamieni się w mega zaletę. I ja tak na przykład miałam z moją szczęką, ponieważ mam bardzo wydatną szczękę i mi się na przykład te kilka lat temu wydawało, że moja szczęka wygląda bardzo niekorzystnie, że wyglądam przez to męsko. I był to mój duży, duży kompleks. I ja wtedy marzyłam o takiej okrągłej, kobiecej twarzy.
I nagle teraz uważam, że moja szczęka jest moim mega atutem, bo po prostu zdałam sobie sprawę, że niewiele kobiet ma takie właśnie ostre rysy twarzy. Przy czym bardzo dużo modelek czy aktorek ma właśnie taką twarz, powiedzmy Bella Hadid, Angelina Jolie i myślę, że jeszcze więcej <laughs> tego w tym momencie po prostu nie mogę sobie ich przypomnieć. I czy one przez to wyglądają gorzej? No moim zdaniem nie. Moim zdaniem służy to na ich korzyść, jest to ich zaleta, jest to ich atut. I mi też wiele osób w moim życiu dało komplement w związku z tą szczęką. Nieraz słyszałam właśnie, że mam ładną żuchwę, szczękę, że kości jarzmowe, że w ogóle mam ładny rys twarzy. I to tylko pokazuje, że właśnie często nasze kompleksy siedzą w głowie. I to, co nam czasem może się nie podobać, komuś będzie się podobać i na odwrót. I właśnie grunt to zaakceptować niektóre swoje kompleksy i zdać sobie sprawę z tego, że one nas czynią wyjątkowym. Bo dzięki temu jesteśmy oryginalni, wyróżniamy się czymś, zapadamy w pamięć. Ostatni, dziewiąty punkt, który też uważam, że jest bardzo ważny, to jest fakt, że po prostu zakończyłam mój proces dojrzewania. I taka jest prawda, ludzie bardzo często w okresie dojrzewania wyglądają no źle, no bo mają tak często trądzik, mają często przetłuszczone włosy, mają często przetłuszczoną skórę lub wręcz wysuszoną skórę, no po prostu wygląda się troszkę mniej korzystnie, bo tak działają hormony i na pewno wpływa to na samoocenę. Mało tego, moim zdaniem w okresie nastoletnim my widzimy siebie inaczej niż faktycznie wyglądamy. Mamy zniekształcony obraz swojej osoby i też bardzo często to jest taki wiek, kiedy porównujemy się z innymi, kiedy po prostu jesteśmy o kogoś zazdrośni, kiedy mamy właśnie niskie poczucie własnej wartości. I jeśli na przykład Ty jesteś teraz w takim wieku, na takim etapie dojrzewania, to gwarantuję Ci, że to minie. Jest to po prostu ciężki okres przejściowy, ale to mija. Bardzo dużo osób powie Ci, że w momencie, kiedy miało takie 15 lat, to miało zaniżoną samoocenę, a aktualnie mają super samoocenę, super czują się sami ze sobą i tak dalej. Bardzo dużo też kobiet na przykład czuje się znacznie piękniej, na przykład po 30 niż po 20. Więc tak naprawdę my cały czas możemy się rozwijać i cały czas możemy przechodzić ten glow up i czuć się ze sobą lepiej i widzieć siebie samego lepiej. A okres dojrzewania po prostu każdy z nas musi przejść i dla wielu z nas jest to ciężkie, ale właśnie to mija. I to by było na tyle. Bardzo się rozgadałam. Nie mam <laughs> pojęcia, ile ten filmik będzie trwał, bo naprawdę mega się rozgadałam. Mam nadzieję, że być może coś Cię zainspirowało, że być może coś z tego filmiku wyciągnęłaś. Będę bardzo wdzięczna, jeśli napiszesz komentarz. Z miłą chęcią poczytam na przykład, co Tobie pomogło w przejściu glow upu, bo może jest jakiś punkt, który pominęłam, a który jest bardzo ważny. I dzięki temu będziemy mogły zainspirować siebie nawzajem. Ja Ci mega dziękuję za obejrzenie tego filmiku i widzimy się w następnym. Pa, pa!